Witają Was Listek i...
Marcello.
A dziś zagramy w grę.
Nocna jazda w turbo wersji.
No więc zaczynamy.
Jest trochę pokręcona, więc trzymajcie się na ostrą jazdę. Możesz ty. Ła, zaczęło się, kurde. Czekajcie, muszę coś zmienić. Czekajcie, czekajcie. Oho, oho, na razie. Dobra, no to myślę. O, dobra. No to dobra, no to nie wiem, no to o, nie, wyrwaliśmy, kurde, no to zmienimy sobie radio, ale czekajcie. Muszę to podgłosić wszystko. Możesz ty. Dobra, jakoś jedziemy, chłopaki, i będziemy. A kurde, nawet kilometry nie przejechaliśmy, więc powtórzymy to. Dobra. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Możesz ty! Możesz ty! Kurde. Możesz ty! Panie, panie. Łoż. Możesz ty! Dobra, kierownica urwana jest niezbędna do niczego, ale zmienię muzykę. I sprzęgło trochę i będziemy troszeczkę szybciej jechać. Damy sobie na maksa to. Dobra. Max, max. Dobra, włączymy to. Dobra, no to tak jakby nie mam kontroli nad pojazdem. Oj, dobra, no to dobra, no to my sobie pojedziemy. Kurde. Nie, wszystko się tutaj rozwaliło. A, ale dobrze, dobrze. No.
Dobra. No i...
Może jeszcze raz to zrobimy.
Tak, ale najpierw wam powiemy, jaki to sponsor.
Ła!
Gra jest osadzona na stronie jeja.pl. To jest bardzo dobra strona. Codziennie nowe gry tam są.
Boże ty!
Polecamy.
Zrobiło się trochę.
Listek i Marcello polecają stronę Jeja.
Dobra. O, wyrwaliśmy radio, zobaczcie. A, zmieniła się muzyczka. No to my zrobimy hop i włączymy wycieraczki. Dobra. Nie wiem, co teraz zrobimy, ale wiem, że trzeba włączyć fajną muzykę. Dobra.
No i to się nazywa rok.
Nie. Ma być to. Dobra. A dobra, to my sobie włączymy coś tutaj, coś się zaświeciło. A! Dobra, to światło.
Możecie wejść na to i zobaczyć, jaka to jest gra.
Jedziemy po pijaku. Tak się jedzie po pijaku.
Tak.
Widzicie, ruszamy rączką. Nic się nie boimy.
No i chyba przejedziemy 2 km. A, kurde. No to dobra, no to to będzie na wszystko.
Dobrze.
Coś może
Żegnają Was Listek i...
Marcello!
A to była wersja internetowa Listka Marcella. No to żegnamy się z Państwem. Do widzenia.